Witam serdecznie słuchaczy i panią.
No i jak spojrzymy na to, co dzieje się w polskim górnictwie, to co pan sobie myśli i jak pan to analizuje?
Od 30 lat jest prowadzona głęboka restrukturyzacja, która ma polegać na ciągłym dostosowaniu górnictwa, doprowadzeniu górnictwa do rentowności i międzynarodowej konkurencyjności. Tak się stało, że pomimo tych wielokrotnych programów w tych ostatnich 30 latach, żaden program nie wyszedł. Dotacje do górnictwa w tym okresie 30 lat wyniosły grubo ponad 30 miliardów złotych. Można powiedzieć, że najlepiej to oceniać, co było w 1989 roku, czyli 30 lat temu, a co jest dzisiaj. No wtedy było górnictwo jako generalnie było niezadłużone. Produkowaliśmy 180 milionów ton węgla, dzisiaj produkujemy 3 razy mniej, pomimo że świat trzykrotnie zwiększył produkcję. Jak mówimy tutaj o tych głównych celach restrukturyzacji górnictwa, które miały właśnie polegać na dostosowaniu, dopasowaniu, doprowadzenia górnictwa do rentowności i międzynarodowej konkurencyjności, to można powiedzieć, że popyt w tym czasie w Europie był potężny. Niemcy, same Niemcy tylko importują około ponad 100 milionów ton węgla rocznie, a myśmy ponad 100 milionów zlikwidowali mocy produkcyjnej tu w Polsce. To jest obraz, jak pani mnie pyta, co się stało przez te ostatnie 30 lat. Ale wróćmy może do tego rządu.
Tak, spójrzmy na to, co dzieje się dzisiaj.
Oprócz koronawirusa to możemy też dwa zdania na ten temat powiedzieć. Zresztą jak, nie wiem, czy pani mnie o to zapyta, ale trzeba powiedzieć, szanowni słuchacze, że koronawirus to jest najbardziej inteligentny wirus, który dostosował się do potrzeb kolejnych rządów, jeśli chodzi o górnictwo. Bo przecież koronawirus zaatakował tą branżę, na której bardzo zależy, żeby ją doprowadzić do upadłości, bo wszystkie kolejne rządy dążą do upadłości zdecydowanej górnictwa. Jak powiedziałem, te wszystkie próby, te wszystkie dotacje na tym się skończyły. I on właśnie zaatakował najbardziej górników, a co więcej, proszę państwa, jest tak inteligentny, że w Jastrzębskiej Spółce Węglowej zaatakował najlepszą kopalnię, kopalnię Pniówek. Na 1200 przypadków zarażenia koronawirusem 1150 jest właśnie w tej kopalni, w najlepszej kopalni. Także to jest coś pięknego, jak koronawirus współpracuje z polskim rządem w tym zakresie. Proszę Państwa, co się działo w ostatnich latach i co się dzieje dzisiaj? Teraz bym chciał wrócić do Prawa i Sprawiedliwości. Więc proszę Państwa, głównymi graczami, którzy zadecydowali o losie polskiego górnictwa, to oczywiście Jarosław Kaczyński, jest pani Beata Szydło, jest Krzysztof Tchórzewski i oczywiście Grzegorz Tobiszowski, nie wspominając już pana premiera Morawieckiego. Ale proszę Państwa, na 9 miesięcy przed objęciem władzy przez Prawo i Sprawiedliwość, czyli w styczniu, w lutym ta czwórka, wielka czwórka, którą wymieniłem, wystąpiła wspólnie na kopalni w Rudzie Śląskiej i powiedziała: szanowni Państwo, oczywiście krytykując rząd PO i PSL. I tam padły takie słowa przez pana Jarosława Kaczyńskiego. Szanowni górnicy, szanowni wyborcy, jeśli nam zaufacie, jeśli my przejmiemy władzę, to my zlikwidujemy import węgla, szczególnie z Rosji. Zamiast wydawać pieniądze, dotacje, pomoc publiczną na likwidację miejsc pracy, tak jak to zaplanował rząd PO i PSL, to my zbudujemy nowe, innowacyjne miejsca pracy. To były wielkie deklaracje, na którym była i pani Beata Szydło, i właśnie jeden minister, i drugi minister.
To my teraz spójrzmy na fakty. Import cały czas węgla rośnie.
Redaktor, tego węgla jest znacznie więcej, bo na hałdach być może tylko kopalnianych czy elektrowni, elektrowni, ile jest na hałdach importerów, na składach prywatnych. Także efekt jest taki też z tych wszystkich deklaracji, że państwo polskie, jak już PiS przejął władzę, jak wyborcy mu i górnicy mu zaufali, no to import się zwiększył w skali roku o 10 milionów ton, zlikwidowano najbardziej rentowne kopalnie, zwiększono dotacje, pomoc publiczną do likwidacji z 2,5 miliarda do 10 miliardów i w ten sposób, proszę Państwa, doprowadzono do wielomiliardowych strat z tytułu utraconych korzyści z tych przychodów. Jeśli teraz sobie policzymy to, że na przestrzeni 2018 i 2019 do Polski zaimportowano razem około 36 milionów ton węgla. Utraciliśmy przychody na poziomie, jeszcze ja mówię przed koronawirusem, żeby tego nie kojarzyć z koronawirusem, więc utracono przychody na poziomie 14 miliardów złotych.
Panie dyrektorze, ale to są ogromne straty, to są ogromne pieniądze, ale to co w takim razie zrobić?
Proszę Państwa,
Bo jak się rozmawia z politykami, czy to partii rządzącej, czy doradcami rządu do spraw energetyki, to mówią, no mamy problem, ale prawo międzynarodowe wygląda tak i tak i ciężko nam coś tu zrobić i ciężko nam to zablokować.
Proszę Panią, odpowiedź jest prosta. Działać zgodnie z deklaracjami przedwyborczymi, bo przecież te przedwyborcze deklaracje były wspaniałe i one były bardzo rozsądne i one były ekonomicznie uzasadnione. Po prostu zamiast importować, nie zamykać kopalni, które mają wielkie perspektywy wydobycia węgla i to jest jedyna tu odpowiedź.
Ja znowu będę mówiła głosem tych, którzy rządzą. Mówią o tym, że coraz trudniej jest w polskich kopalniach, trzeba schodzić coraz głębiej z wydobyciem, rośnie poziom też zagrożeń.
Stara śpiewka, proszę panią, czym głębiej się wchodzi, racją jest, że koszty wzrastają w związku z głębokością, ale przychody związane z wejściem na głębsze pokłady są jeszcze większe, bo różnica.
To co pan by zaproponował polskiemu rządowi, jakby pan miał teraz doradzać, bo przecież może też słuchają nas politycy.
No przede wszystkim Prawo i Sprawiedliwości wysłał 10 tysięcy górników najbardziej wykształconych, najbardziej wykwalifikowanych na urlopy górnicze. To kto ma wydobywać ten węgiel? Wszystko poszło na koszt budżetu Skarbu Państwa. Po prostu gdyby było te 10 tysięcy górników tutaj zatrudnionych w polskich kopalniach, gdyby wydobywano nawet z tych głębszych pokładów, to nie mielibyśmy zamiast 20 milionów ton rocznie, byśmy być może importowali 10 czy 8. I dzisiaj górnictwo byłoby zasilone z co najmniej 5-6 miliardami złotych zysku. No proszę panią, rząd likwiduje w sposób bezpardonowy te kopalnie.
Ale po co likwidować rentowne kopalnie?
Ale proszę panią, to nie jest do mnie to pytanie. Dzisiaj ja już tyle razy miałem prelekcję na temat kopalni Krupiński. Pokazałem, że dzisiaj ta zlikwidowana kopalnia generowałaby około miliard złotych zysku przy dzisiejszych cenach. Proszę panią, ja pani odpowiem więcej. Minister Tchórzewski zlikwidował kopalnię Krupiński. Pan minister Tchórzewski wydał decyzję o budowie elektrowni Ostrołęka, gdzie ja pisałem tutaj na łamach WNET, jak można przy wzrastających kosztach emisji CO2 nadanych nam przez Unię Europejską, jak można budować kolejną kopalnię na węgiel. Dzisiaj po tych 3 latach zamykają tą elektrownię, miliard straty. Jak można było odkupić za 4,5 miliarda złotych przez pana Tchórzewskiego, odkupić złom, odkupienie aktywów od EDF-u za 4,5 miliarda złotych. Wszystko za to, co się stało, te wielomiliardowe straty decyzjami pana Krzysztofa Tchórzewskiego. Jaka jest nagroda? Brat pana Krzysztofa Tchórzewskiego importuje węgiel i zarabia na tym. Pan Tchórzewski został w 2017 roku na uroczystej gali, 25. jubileuszowej gali tam forum, został człowiekiem energetyki. Nie przygotował polityki energetycznej państwa. Przez te 5 lat nie ma polityki surowcowej państwa, nie ma zatwierdzonej polityki energetycznej państwa, nie ma miksu energetycznego. O czym my tutaj mówimy? Powiem więcej. Pan premier Morawiecki, będąc w Chicago w 2018 roku, Tam uroczyście zadeklarował, my jako Prawo i Sprawiedliwość nie sprzedajemy żadnej strategicznej spółek. Co się ostatnio stało? Sprzedano akcje strategicznej spółki Energa 51% Orlenowi, gdzie kapitał zagraniczny ma 70% udziału w tej spółce. Na ten temat można by wiele mówić.
Mówi.
Jak można odwoływać ministra w okresie i mieć półtora miesiąca wakatu, odwołać jednego ministra i jak wchodzi pandemia, to w tym momencie odwołuje się ministra i nie ma w tym najbardziej trudnym okresie nie ma wakatu. To jest przykład, to jest wielokrotnie już się to powtórzyło, że odwołują prezesów spółek górniczych, odwołują ministrów i jest wakat przez kilka miesięcy. To jest bezpołowie, to jest jeden wielki, proszę państwa, chaos polityczno-prawny i cała destabilizacja.